Cześć, mamy za sobą dwa Ozyrysy, mamy za sobą już praktycznie 2 miesiące rajdowania, więc myślę, że pora się przyjrzeć w ogóle, jakie bronie warto zostawić sobie, jakie bronie warto zdobyć z samego rajdu, jak i Ozyrysa, po co właściwie warto grać. Zaraz powoli, niektórzy już będą mieli te magiczne, no może nie 320 light, ale już jest kilka osób na liście znajomych, które widzę, że mają te 315, 316, więc niektórzy już powoli zamykają ten limit. No ale właśnie, jest parę broni, które absolutnie warto mieć, ale są i takie bronie, które do niczego praktycznie się nie nadają. Więc tutaj będzie to także recenzja jakby całego ekwipunku, który możemy zdobyć w rajdzie, jak i całego ekwipunku, który możemy zdobyć na Ozyrysie. I chodzi tutaj głównie o bronię. Nie mam zamiaru oceniać perków, które pojawiły się w armorach z Ozyrysa, jak i w armorach z rajdu. Czasami jest ok, warto mieć coś dodatkowego, ale większość z nich i tak nie jest czymś jakby super ekstra szczególnym. Zaczniemy od broń primary, czyli z tych, których teoretycznie powinniśmy najwięcej strzelać. I najpierw powiem o tych najgorszych, czyli oczywiście nie może być inaczej jak Auto Rifle. Niestety, oczywiście fajnie, że ten Auto Rifle ma całkiem duży impact, bo tego impaktu ma 28, czyli jest to praktycznie największy możliwy dla Auto Rifle'a. Mamy też perka oczywiście jak w każdej broni z rajdu Will of Light, czyli zadajemy trochę większe obrażenia Takenów, no ale niestety każdy, kto chwilę postrzelał z tego Auto Rifle'a, wie, jak wielki nie tylko optyczny odrzut ma, ale również i po prostu całkowicie po ekranie skaczą wszystkie pociski. To nie jest tak, że broń skacze po ekranie niestety, ale nawet kiedy postaramy się każdy perk wykorzystać na stabilność, no to Auto Rifle niestety ma mało pocisków i bardzo duży recoil. Można nad nim zapanować, teoretycznie można z niego korzystać, ale na PvP nie da się z niego praktycznie korzystać, a na PvE mamy masę o wiele lepszych broni, więc Auto Rifle z rajdu idzie praktycznie zawsze na Infuse. Drugą taką bronią, do której praktycznie każdy ma bardzo mieszane uczucia, jest z pewnością również Hand Cannon z rajdu. I fajnie, że można go zdobyć z Fireflyem albo z Life Leechem, czyli albo głowy potworów mogą eksplodować po krytycznych trafieniach, albo możemy mieć Life Leecha, czyli trzy strzały, szybkie strzały zabójstwa sprawiają, że zaczynamy się leczyć. Problemem jest jednak to, że niestety, ale zamiast tych perków wolałbym po prostu Outlaw, który sprawiłby, że reload tego hand cannona byłby po prostu szybszy. Reload to jedynie 16 punktów, więc to chyba jest najniższy reload w ogóle w grze hand cannona, co Sprawia, że oczywiście możemy czasami wykorzystywać perka Kokon, żeby w czasie reloadu po prostu robić co innego, na przykład strzelać z karabinu snajperskiego, ale po prostu nie warto. Nie warto się męczyć tym handcannonem. Warto po prostu infuzjować każdy inny. No kurde, nawet w towerze możemy kupić lepsze i z Fireflyem i na przykład Lock in the Chamber. Tutaj mam na myśli handcannon na Future War Cult. Więc handcannon i Auto Rifle zdecydowanie są brońmi po prostu do infuzjowania. Nawet jeśli zdobędziemy dość fajne perki. Te lepsze bronie primary, o których trzeba wspomnieć, to z pewnością Scout po pierwsze, który znalazł swoich zwolenników z Full Auto albo Life Support. Jeśli mamy któryś z tych perków, to z pewnością możemy być z niego dość zadowoleni. Ma on dość fajne statystyki. Ma wyrównany rate of fire i wyrównany impact. Nie jest to ten scout, który albo za szybko strzela i ma bardzo małe obrażenia jak z Ozyrysa, albo po prostu jak te scouty, które bardzo wolno strzelają, ale mają wyższy impact jak Jade Rabbit. Ten ma po prostu dobrze wyrównany i zdarzały się sytuacje, gdzie po prostu również i na PvP widziałem, że ludzie bardzo skutecznie z niego korzystali. I tak jak mówię, jeśli chodzi o scouta, to full auto bądź life support powinny być bardzo, bardzo pozytywnymi perkami, które sprawią, że ten scout dla niektórych na pewno będzie jedną z fajniejszych broni w ich arsenale. Pulse. Pulse Rifle to również bardzo dobra broń, którą czekam, żeby w końcu wypadła mi pod jakieś fajne perki, ponieważ niestety no chwilowo jedyne perki, jakie dostałem w Pulsie, to tylko i wyłącznie Life Support. Pulse może mieć również Glass Half Full, który się całkiem fajnie pokrywa z małą liczbą pocisków w magazynku, tylko 30, i Firefly, co już w ogóle Pulse z Fireflyem to rzadkość, a ten Pulse ma bardzo fajne, wysokie obrażenia i jest naprawdę zdecydowanie dobrą bronią. Nie ma się co przejmować bardzo dużym wizualnym recoilem. Ta broń ma cholernie wielki odrzut wizualny, nie wiem dlaczego, ale jeśli strzelamy w ścianę, to okazuje się, że wszystkie pociski lecą praktycznie jeden punkt, praktycznie z tylko pionowym odrzutem. Jestem zdziwiony, dlaczego akurat tak to Bungie zaplanowało, ale po prostu nie zrażajcie się do tego, że w trakcie strzelania z tej broni ekran skacze jak oszalały. Chwilowo, praktycznie kiedy nie chce mi się przerzucać swoich broni, to biegam właśnie z tym pulsem. Da się z niego strzelać bardzo fajnie na PvP, da się z niego strzelać bardzo fajnie na PvE. Jeśli traficie go z Fireflyem, to macie jednego z fajniejszych pulsów w ogóle dostępnych w grze. Więc to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Więc z broni primary warto sobie zostawić pulsa i scouta. Dobre perki, jeśli mają, to będą bardzo dobrymi brońmi. Auto Rifle i Hand Cannon, no niestety, ale odpadają. To są bronie tylko praktycznie warte infuzjowania. Teraz bronie special i znowu od tych najsłabszych. Tutaj oczywiście trzeba wspomnieć o Midzie, <laughs> czyli tutaj Fusion Rifle. Już wśród graczy jest uznawany jako Infusion Rifle, no bo fajnie, że ma ogromny impact jak na Pulsa. Jednak, no niestety, stabilność wynosząca tylko 20. Oczywiście możemy ją podnieść fit stock, ale po prostu ten puls Ładuje się wolno i rozrzuca pociski w bardzo wielkim kołnie po ekranie. Po prostu obszar, w jakim on próbuje zadać obrażenia, jest jak na pulsa naprawdę duży. No ale, no właśnie, no najlepsze pulsy to te celne pulsy, które mi mamy pewność, że trafimy wszystkimi tymi pięcioma czy tam sześcioma, już nie pamiętam, ile jest tych pocisków. No po prostu jest strzelając pulsem najlepiej, jeśli mamy pewność, że wszystkimi pociskami trafimy. A ten puls niestety, ale ładuje się długo i niestety, ale ta stabilność jest zdecydowanie za niska. Jeśli macie ochotę na dobrego pulsa, no to po prostu rozejrzyjcie się po wieży, czy zgarnijcie jako Warlock Susano. Susano to naprawdę genialny puls, bardzo dobra broń. Później mamy shotguna. I shotgun może znaleźć swoich zwolenników, chociaż no niestety każdy z nas dostał Conspiracy Theory w trakcie wykonywania questów. Więc jeśli potrzebujecie shotguna na PvP, to prawdopodobnie już go dawno dostaliście. Jeśli potrzebujecie shotguna na PvE, no to możecie bawić się każdym shotgunem, no bo i tak wszystko praktycznie ginie od jednego strzału. Więc shotgun po prostu z rajdu domyślam się, że znajdzie swoich zwolenników i pewnie parę osób będzie z nim biegać dzięki perkowi Kokon, który w shotgunie naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Możemy strzelić te 2, 3, 4 pociski, spokojnie go sobie schować, postrzelać w potwory z dystansu i znowu kiedy podbiegniemy do kolejnej grupy, to będziemy go mieli całkowicie przeładowanego. To jest jedna z tych broni, która naprawdę w bardzo fajny sposób korzysta z właśnie tego kokona. Czy jakieś perki tutaj rekomendowane są według mnie? Ciężko powiedzieć. Ten shotgun po prostu robi swoją robotę, no zabija wszystko jednym pociskiem, jak każdy praktycznie inny shotgun, więc po prostu to, co wam będzie się podobało, to prawdopodobnie i tak będzie z niego się dobrze strzelać. Nie ma takich perków, które jakoś zdecydowanie by się po prostu stawiały przed innymi. Po prostu każdy z nich jest jakiś ok. Jeśli ktoś nie wie, to można dostać Life Leech, czyli trzy szybkie zabójstwa leczą. Jak na shotguna może być sprawny, chociaż no shotgun strzela dość wolno, więc te zabójstwa mogą być w trochę innym czasie. Surrounded to bonusowe obrażenia, kiedy więcej niż trzech wrogów jest blisko nas. Teoretycznie w shotgunie fajnie to jest, ale jeśli jest więcej niż trzech wrogów, to zwykle radzę się tam nie pchać nawet z shotgunem, bo jeśli zabijecie jednego, to i co najmniej 2, 3, 4 potwory dalej będą was strzelać, kiedy wy będziecie dopiero przeładowywać albo zbierać się do kolejnego strzału. Army of One może być ok. To jest perk, który daje wam bonusowy cooldown granatów oraz melee, kiedy zabijacie potwory bez asyst. No, shotgunem zabijamy całe życie, od razu zdejmujemy, więc myślę, że to jest dość ok perk. No i Close and Personal, Close and or Personal. To perk, który sprawia, że po zabójstwie macie 25% więcej obrażeń melee. To jest całkiem ok. Jeśli na przykład gracie Hunterem i zabijecie coś z shotguna, to wasze smoke bomby również będą miały 25% więcej obrażeń. Więc to jest jak najbardziej, tak jak mówię, każdy z tych perków ma coś fajnego w sobie, więc myślę, że tutaj nie ma jakiegoś super ekstra jednego najlepszego.
Oprócz shotguna mamy możliwość zdobycia również karabinu snajperskiego Harrowet Defiance of Yasmin. I teraz Defiance of Yasmin ma swoich zwolenników, ponieważ może wypaść na przykład z Fireflyem, co jest bardzo fajnym perkiem na PvE, jak i PvP również się przydaje, i Hot Swap. I teraz tak, ten karabin snajperski ma duży range, ma dużą autoasystę i jeszcze asystę celowania i można go trafić z hot swapem, czyli możemy mieć karabin, który oczywiście ma za mało impaktu, żeby ratować nam niektóre sytuacje na PvP, jednak strzela szybko i strzela właśnie dzięki tej dużej asyście bardzo celnie. Jeśli ktoś lubi takie karabiny snajperskie jak na przykład Hereafter czy Vir One lubił właśnie nie, na przykład broń z Ozyrysa, tą szybkostrzelną snajperkę, to zdecydowanie Defiance of Yasmin również jest dla niego. Ja sam mam swojego Defiance of Yasmin, mam go z hot swapem i jest to naprawdę jeden z fajniejszych karabinów, jaki w ogóle mam snajperski. Szkoda tylko, że nie mamy możliwości zmiany lunety, na przykład na short gaze'a, żeby mieć jeszcze <laughs> więcej tej asysty celowania, ale naprawdę niektóre heady wchodzą całkowicie magiczne. Więc tak, shotgun i snajperka mogą się przydać, mogą być całkiem ok. Fusion, no niestety, ale raczej nie znajdzie nikt w nim swojej kolejnej super ekstra broni. Lepiej po prostu zainteresować się każdym innym fusionem, który po prostu ma o wiele lepsze statystyki i niektóre naprawdę, czasami zdarzają się fusiony, które mają też ogromny impact, ale mają stabilność, mają szybsze przeładowanie, mają wszystko, czego potrzeba. A ten fusion niestety tych perków nie ma. Dobra, no i bronie heavy. Tutaj mamy po prostu machine guna i mamy również rakietnicę. Nie mam zamiaru tutaj jakoś wam sugerować, co jest lepsze. Wiem, że zwolennicy są i machine gunów, są zwolennicy również i rakietnic. Ja po prostu mam swojego machine guna, który może wypaść z takimi perkami jak na przykład Life Leech, co jest po prostu na machine gunie jest to super ekstra perk. Trzy szybkie zabójstwa, które się naprawdę machine gunem bardzo łatwo zdarzają, leczą. Od razu zaczynają nam również regenerować życie. I jest to chyba najlepszy perk, jaki można znaleźć na tym machine gunie. Jest również Eye of Storm, czyli musimy dać się najpierw trafić parę razy, żeby dopiero odczuwać zmianę w stabilności. No i Persistence to jest ok perk, chociaż tak jak mówię, no Life Leech jest zdecydowanie o wiele fajniejszy. Jeśli chodzi o rakietnicę, no to ona ma ogromny obszar eksplozji. I ja wolę te rakietnice, które mogę wykorzystywać na PvE i PvP, czyli te, które mają Blast Radius około 90 i Velocity, czyli prędkość lotu pocisku, również około 90. I tak jak ja nie mam zamiaru nigdy korzystać z tej rakietnicy, to kiedy wypadnie komuś z tripodem czy z trackingiem, to domyślam się, że również i ktoś będzie chętnie z niej korzystać. Więc tutaj Heavy nie mam zamiaru sugerować wam infuzjowania wszystkich broni, bo te z rajdu są jakieś słabe. No nie. Machine Gun jest praktycznie najlepszy możliwy do zdobycia, bo możemy mieć więcej pocisków, ma bardzo duży impact, Już nie mówiąc o mega, mega wygodnym celowniku, jak i tak jak mówię, jeśli ktoś lubi strzelać z rakietnicy, to domyślam się, że również rakietnica z rajdu będzie zdecydowanie dla niego. To były wszystkie bronie z rajdu, to teraz trochę o Ozyrysie.